Temat rzeka ostatnich dni, czyli zmiany w składce zdrowotnej. Rozpakujmy to raz a porządnie po to, aby zaoszczędzić Tobie i innym przedsiębiorcom stresu. Cześć, ja nazywam się Magda Czarnecka, jestem księgową, prowadzę biuro rachunkowe, a w mediach społecznościowych znajdziesz mnie pod nazwą Podatki po ludzku. Bo tym właśnie się zajmuję. Tłumaczę podatki prosto, po ludzku, w bardzo jasny sposób po to, aby ułatwić Ci prowadzenie Twojej firmy. Przede wszystkim na samym początku chciałabym podkreślić to, że te zmiany w składce zdrowotnej zostały na teraz przegłosowane przez Sejm. Wcale nie oznacza to, że w takiej formie, w jakiej one są teraz, wejdą w życie, dlatego że w dalszym ciągu muszą one przejść przez Senat i muszą one zostać podpisane przez prezydenta. Jest tu więc troszeczkę krzyku i hałasu o przepisy, które nawet jeszcze do końca nie wiemy, czy wejdą w życie, ale dla Twojego spokoju dzisiaj wyjaśnimy sobie, jak zmieni się składka zdrowotna, jeżeli rzeczywiście zmieni się dokładnie tak, jak została przegłosowana przez Sejm. Tak jak było dotychczas, składka zdrowotna będzie zależała od Twojej formy opodatkowania i od wysokości Twojego dochodu lub przychodu. Natomiast częściowo zmienią się zasady tego, jak będzie ona naliczana. Dla każdej z form opodatkowania do pewnego momentu będziemy mieć składkę zryczałtowaną, czyli stałą, a powyżej pewnej kwoty będzie to procent od dochodu lub przychodu. Wszystkie wyliczenia pokażę Ci na podstawie wskaźników z tego roku, dlatego że nie mamy jeszcze wskaźników na przyszły rok, a myślę, że to będzie dobre wyjście dla porównania. Zacznijmy więc od skali podatkowej. Dotychczas składka zdrowotna na skali podatkowej wynosiła dziewięć procent dochodu, ale nie mniej niż trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy, czyli dziewięć procent od kwoty siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia. Tak więc osoby, które miały stratę na działalności lub których dochód nie przekroczył siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia, opłacały składkę w wysokości trzystu czternastu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy, a te, których dochód przekraczał tą kwotę, opłacały dziewięć procent od dochodu. Jak będzie to wyglądało teraz? Do wysokości półtora raza przeciętnego wynagrodzenia, czyli do kwoty dwunastu tysięcy ośmiuset dwudziestu trzech złotych i siedemdziesięciu siedmiu groszy, składka zdrowotna będzie zryczałtowana i będzie wynosiła właśnie trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Czyli będzie to dziewięć procent od siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia. Powyżej tej kwoty składka zdrowotna będzie wynosiła cztery przecinek dziewięć procent dla nadwyżki. I jak wygląda zmiana składki zdrowotnej dla osób opodatkowanych podatkiem liniowym? Dotychczas dla osób opodatkowanych podatkiem liniowym składka zdrowotna wynosiła cztery przecinek dziewięć procent od dochodu, ale nie mniej niż trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Natomiast po zmianach składka zdrowotna dla osób rozliczających się na podatku liniowym będzie taka sama jak dla osób rozliczających się na skali podatkowej.
Czyli do dochodu w wysokości półtora raza przeciętnego wynagrodzenia, czyli do dwunastu tysięcy ośmiuset dwudziestu trzech złotych i siedemdziesięciu siedmiu groszy, będzie to stała zryczałtowana składka zdrowotna w wysokości trzystu czternastu złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy, a powyżej tej kwoty dla nadwyżki będzie to cztery przecinek dziewięć procent. Sprawa komplikuje nam się natomiast przy ryczałcie. Dotychczas dla przychodu do sześćdziesięciu tysięcy złotych w roku Twoja miesięczna składka zdrowotna wynosiła czterysta sześćdziesiąt jeden złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. Od sześćdziesięciu tysięcy do trzystu tysięcy przychodu było to siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych i czterdzieści trzy grosze miesięcznie, a dla przychodów powyżej trzystu tysięcy tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt siedem groszy miesięcznie. Dla osób opodatkowanych ryczałtem zmieni się kompletnie wszystko. W przypadku opodatkowania ryczałtem dla miesięcznych przychodów do wysokości trzykrotności przeciętnego wynagrodzenia, czyli do kwoty dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset czterdziestu siedmiu złotych i pięćdziesięciu czterech groszy, będzie zryczałtowana składka zdrowotna taka sama jak w przypadku skali podatkowej i podatku liniowego. Czyli w takim przypadku opłacamy składkę zdrowotną w wysokości dziewięciu procent od siedemdziesięciu pięciu procent minimalnego wynagrodzenia, która w tym roku wynosi trzysta czternaście złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy. Składka zdrowotna od przychodów przekraczających trzykrotność przeciętnego wynagrodzenia będzie wynosiła trzy i pół procenta. I to dla osób opodatkowanych ryczałtem i osiągających dość spore przychody zdecydowanie dobrą informacją nie jest. Co ważne w kontekście tych zmian w składce zdrowotnej, to dla wszystkich form opodatkowania nie będzie już możliwości odliczenia jej od dochodu. Pamiętaj też, że wszystkie te liczby, które tutaj podałam, to są liczby na ten rok, na dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc w przyszłym roku na pewno zwiększą się one trochę, zarówno przeciętne wynagrodzenie, jak i minimalna krajowa, także wszystkie te wskaźniki delikatnie pójdą w górę. No ale odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, które myślę, że zadaje sobie każdy z Was. Kto zyska, a kto straci na tych zmianach w składce zdrowotnej? Z całą pewnością w zmianach na składce zdrowotnej zyskają osoby opodatkowane skalą podatkową i podatkiem liniowym. I tutaj nie będzie wyjątku, każda z osób opodatkowana na tej formie opodatkowania zyska. Niektóre mniej, niektóre więcej. Myślę, że zmiana jest szczególnie korzystna dla osób opodatkowanych skalą podatkową, dlatego że tutaj ich składka zdrowotna zmniejszy się dość sporo. Co natomiast jeżeli chodzi o osoby opodatkowane ryczałtem? Jeśli Twoja działalność jest opodatkowana ryczałtem, jeśli Twoje przychody nie przekraczają około pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych miesięcznie, Będziesz płacić troszeczkę mniej składki zdrowotnej lub mniej więcej na tym poziomie co dotychczas. Jeżeli natomiast Twoje miesięczne przychody przekraczają pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych, to będziesz już tylko tracić, im więcej zarobisz, tym więcej zapłacisz składki zdrowotnej i tym więcej stracisz w porównaniu z zeszłym rokiem. Jeżeli te przepisy wejdą w takiej formie, w jakiej są teraz, to myślę, że bardzo ważne będzie na początku przyszłego roku sprawdzenie, czy jesteśmy na odpowiedniej formie opodatkowania. I mówię tutaj szczególnie o osobach opodatkowanych ryczałtem, gdzie bardzo ważne będzie sprawdzenie, czy dalej nam się będzie opłacał ryczałt, czy może warto przejść na inną formę opodatkowania lub może nawet po prostu otworzyć spółkę z o o. To już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że rozjaśnił Ci się troszeczkę ten temat i że już nie czujesz aż takiego stresu. Pamiętaj, żeby na początku przyszłego roku sprawdzić swoją formę opodatkowania i zadbaj o swoją firmę. Ja oczywiście zachęcam Cię do zaobserwowania mnie w mediach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku, do zasubskrybowania mnie także tutaj, a w opisie do tego odcinka jak zawsze zostawiam linki do bezpłatnej rozmowy o współpracy i do konsultacji księgowych. Życzę Ci wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do usłyszenia za tydzień.